Dzień dobry, witam Was serdecznie na naszym kolejnym matematycznym spotkaniu. Dzisiaj wraz z Wami chciałabym się zająć takim problemem dotyczącym obliczania sum cyfr liczb czterocyfrowych. Brzmi skomplikowanie, ale wcale skomplikowane nie jest. Najpierw przypomnijmy sobie, co to takiego cyfry. Otóż cyfry są to znaki matematyczne, za pomocą których zapisujemy liczby. Mamy dziesięć cyfr tak zwanych arabskich zapisanych, jak widzicie tutaj, jako zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Więcej cyfr nie mamy. Jest ich dziesięć. Za pomocą tych cyfr możemy zapisywać liczby. Podobnie jak na edukacji polonistycznej poznawaliście literki w pierwszej klasie po to, by móc zapisywać wyrazy, tak cyfry poznaje się po to, by móc zapisywać liczby. Mam przed sobą dwie cyfry. Cyfrę cztery i cyfrę jeden. Jeżeli ułożę je w ten sposób, te dwie cyfry, to ich zapis sugeruje, że jest to liczba czterdzieści jeden. Ma to bardzo duże znaczenie, gdyż jeżeli cyfrę jeden zapiszę na początku, a na drugim miejscu będzie czwórka, cyfra cztery, to oznacza to liczbę czternaście. Czyli jak widzicie, te cyfry mają znaczenie przy odczytywaniu liczb. No dobrze, ale my dzisiaj mamy się zająć sumą cyfr liczb czterocyfrowych. Wobec tego najpierw przeczytajmy sobie w ogóle, co to za liczby. Zacznijmy od tej. Jest to liczba czterocyfrowa i oczywiście odczytuje się ją jako trzy tysiące sto sześćdziesiąt jeden. Jak obliczyć sumę cyfr liczby trzy tysiące sto sześćdziesiąt jeden? Otóż, popatrzcie, sumą cyfr liczby trzy tysiące sto sześćdziesiąt jeden jest jedenaście, bo trzeba dodać trzy, bo to jest pierwsza cyfra, następnie jeden, bo to druga cyfra, sześć, bo to trzecia cyfra w tej liczbie i jeden. Dodane ze sobą dają nam jedenaście.
Kolejna liczba czterocyfrowa. Tym razem jest to dwa tysiące trzysta szesnaście. Jak obliczymy sumę cyfr tej liczby? W ten sam sposób. A mianowicie dwa, dodać trzy, dodać jeden i dodać sześć. Suma cyfr liczby dwa tysiące trzysta szesnaście wynosi dwanaście. No to teraz troszkę jeszcze większa może liczba czterocyfrowa. Tym razem jest to sześć tysięcy sto dwadzieścia jeden. Jak obliczymy, obliczymy sumę cyfr liczby sześć tysięcy sto dwadzieścia jeden? Dodajemy sześć, dodać, wykonujemy dodawanie sześć, dodać jeden, dodać dwa, dodać jeden. Wychodzi nam dziesięć, a więc sumą cyfr liczby sześć tysięcy sto dwadzieścia jeden jest dziesięć. No dobrze, ale w tym momencie możecie mi zadać pytanie, a cóż to takiego dodawanie, suma liczb? Ho, moi drodzy, suma liczb kojarzy nam się z dodawaniem, ale o tym powiemy sobie przy następnym spotkaniu. Do zobaczenia.